Witajcie ponownie. Marcin.
Cześć, z tej strony Aneta.
Temat dzisiejszego odcinka widać i słychać. Ruszymy tylko czubek góry lodowej bocianiego tematu.
Więc nie przedłużamy tutaj i jedziemy.
Zaczynamy.
<laughs>
Kolega, który tutaj jest obok nas, to najmłodszy bocian w Puchaczówce, w tym roku najmłodszy. Co roku tych bocianów trafia do nas całkiem sporo.
Z różnych rejonów Polski, żeby nie było.
Zwykle są to boćki, które albo mają lekkie urazy, albo zostały wyrzucone z gniazda. Generalnie o tym wyrzucaniu z gniazda w dalszej części materiału będzie, ale taki bociek fajnie by było, jakby został przywrócony z powrotem do gniazda i wychowany przez rodziców. Niestety nie zawsze to wychodzi i nie zawsze się da taką operację przeprowadzić.
Szczególnie jak gniazdo zostaje zniszczone i trzeba byłoby budować je na nowo, a zazwyczaj na to nie ma czasu, albo jak rodzice giną.
Albo jak rodzice giną.
Wtedy takie maluchy zostają przetransportowane do ośrodków, do miejsc e, typu azyl, gdzie takimi bocianami
To, co słyszycie z tyłu, co nam przeszkadza teraz, znaczy przeszkadza nie, co robi nam tło dźwiękowe, to jest akurat klekot najstarszego bociana w Puchaczówce, udokumentowane ponad dwadzieścia pięć lat.
przeszkadza. No, w tym roku dwadzieścia sześć, ale do niego możecie zobaczyć w chwili taka, taki e, odcineczek malutki, króciutki właśnie tego naszego dziadka. Ale wracając do maluchów, e, my w naszym ośrodku mamy dwa gniazda. E, jedno jest na takim wysokim słupie, gdzie tam naprawdę nie mamy możliwości podglądania ich, tym bardziej, że z internetem mamy, tu kulejemy. E, I w tamtym roku, chociaż wyprowadzone były młode na tyle, że widzieliśmy ich białe główki wystające i szary, długi dziób, to niestety no, nie doczekały się dorosłości i rodzice zlikwidowali ten lęk. Natomiast w tym roku na gnieździe niższym, bo też takowe mamy, to jest specjalne gniazdo zrobione dla tych takich nielotów, bo i w takim w naszym ośrodku znajdują się bociany, które są poszkodowane i latać nigdy nie będą. Niemniej jednak jajka znoszą.
Mało tego, doczekały się czwórki małych pisklaków i wszystko byłoby fajnie, gdyby pogoda nie dała nam popalić w tym roku.
Hmm.
Nagle w maju zrobiło się potwornie zimno, potwornie deszczowo i maluchy zaczęły chorować. Jak zaczęły chorować, no to dla takich maluchów niestety,
No, jest to śmiertelne. Także y, liczyliśmy na to, że może rodzice ci, którzy zostali nagle pozbawieni tych maluchów, przyjmą tę środkę, która do nas trafiła, no ale niestety nie udało się.
no ale niestety, do dwóch gniazd próbowaliśmy go podrzucać, dwóm parom, obydwie pary go odrzucały. Było podejrzenie, że może ma jakąś chorobę, której nie objawia na pierwszy rzut oka, więc zrobione mu zostały wszelakie możliwe badania. Nie wykazały nic. Zdrowy bocian. Nie wiemy, dlaczego tak jest, że bociany no, wyrzucają swoje młode, a często i nawet nie swoje. Chociaż wiemy, że w ośrodku tutaj po sąsiedzku w Opolskim takie akcje z podrzucaniem bocianów no, w większości się sprawdzały.
No nasz był ewidentnie za młody, za mały w stosunku do tych bocianów, które już na tym gnieździe były o kilka dni, kilkanaście szybciej urodzone.
A to prawda, starsze, starsze, no, przyszywane rodzeństwo rzeczywiście z automatu tego młodszego konkurencję pokarmową po prostu wyrzucało.
Także siebie potrafią eliminować.
Praktycznie
Nie zdziwcie się zatem, jeżeli bocian, którego spotkacie gdzieś, będąc na wakacjach, na wycieczce, będzie za wami szedł i żądał pokarmu, to znaczy, że nie, nie zrobi wam nic złego, tylko był po prostu wychowany przez człowieka i, i liczy właśnie na taką przysłowiową kromę, czyli mięcho tak naprawdę, bo tym się żywią.
tylko nie karmcie go, broń Panie Boże. A to, czy wdrukowanie jest dobre, czy nie, o tym mówiliśmy w poprzednich odcinkach, jest to niewskazany proces przy, przyzwyczajenia zwierzęcia do człowieka, więc staramy się to eliminować. Niestety nie zawsze wychodzi to w stu procentach. Więc pamiętajcie o tym, że takie zwierzę, jako zwierzak domowy, to jest bardzo chybiony pomysł, a my cały czas próbujemy podrzucać go do tych naszych ośrodkowych boćków, żeby chociaż częściowo zdawał sobie sprawę, że nie jest no, człowiekiem, tylko jest bocianem i żeby od nich łapał te dobre nawyki bocianie.
No i liczymy na ich pomoc, szczególnie w nauce latania.
Trafiła nam się fajna okazja, ponieważ grupa obrączkarzy z Wrocławia Odra, świetni ludzie, obrączkują niedaleko bociany właśnie. Podjedziemy sobie do nich i zapytamy Hanny Świertni, która głowę ma naprawdę napchaną pełną wiedzy o bocianach, dlaczego tak jest, że boćki wyrzucają swoje młode z gniazda.
Więc pakujemy się i w drogę.
I w drogę. Dojechali, jest z nami, czy w zasadzie ze mną, bo Aneta schowała się za kamerę, Hania. Hania sama się przedstawi, bo tytuł naukowy ma trudny.
O, nie trudny. Jestem doktorem nauk biologicznych, ale dzisiaj jestem tutaj przede wszystkim dlatego, że jestem też obrączkarzem. Mam licencję na obrączkowanie ptaków i od kilku lat zajmuję się wspólnie z grupą przyjaciół obrączkowaniem bocianów.
Na całym Dolnym Śląsku, w tych miejscach, gdzie jest ich najwięcej.
I do tego tematu obrączkowania wrócimy we wrześniu, bo pomęczymy i Hanię, i całe towarzystwo na obozie Bukówka, ale o tym na, że tak powiem, przyszłości, czy w przyszłości.
Już od sierpnia, podpowiem, od połowy sierpnia będziemy działać.
Ale wy to zobaczycie we wrześniu. <laughs> Ale dzisiaj co innego. Dzisiaj o bocianach, akcja obrączkowania i teraz patent taki. Hania, y, dlaczego bociany wyrzucają maluchy z gniazda?
To jest bardzo prosty, choć dla nas trudny czasem do zrozumienia na pierwszy rzut oka, mechanizm ewolucyjny, który pozwala bocianom wyprowadzić jakiekolwiek młode w lęgu.
Czy pogoda ma wpływ na ilość piskląt, czy na sukces lęgowy takich boćków?
E, tak, ma wpływ pośrednio, bardzo pośrednio na, po pierwsze na liczbę jaj, jakie bociany złożą wiosną, no bo od pogody zależy dostępność pokarmu, a od dostępności pokarmu zależy kondycja samicy i to, czy ona się zdecyduje na duży lęg, czy mały, to więc pośrednio, ale później dużo ważniejsza jest pogoda na etapie rozwoju piskląt, szczególnie tych y, malutkich, kiedy one są jeszcze w pierwszych dwóch, trzech tygodniach życia, są bardzo wrażliwe na załamanie pogody. Y, Ochłodzenie, długotrwałe deszcze, które w niektórych latach zdarzają się właśnie na przełomie maja, czerwca, mogą zdziesiątkować populację bocianów. Po pierwsze, wtedy dorosłym trudniej jest zdobywać pożywienie, no bo duże owady, takie jak szarańczaki, są pochowane, a dorosłe muszą wtedy wykarmić i siebie, i pisklęta, no więc w pierwszej kolejności dorosły musi zadbać o siebie, bo jak sam nie przeżyje, no to nic z lęgu nie będzie. Po drugie, pogoda taka chłodna, deszczowa powoduje, że małe pisklęta mogą chorować. Nie jestem weterynarzem, więc nie będę się wgłębiać, jakie to są choroby, ale są to choroby, które głównie grzybiczne, które powodują śmierć piskląt. I takie pisklę, które zaczyna chorować, tu właśnie wracam do pytania o wyrzucanie. Jeśli rodzice to zauważą, że ono się w jakiś sposób nietypowy zachowuje, jest osłabione, będzie wyrzucane po to, żeby nie zaraziło innych piskląt. Wszelkie w ogóle osłabione pisklęta, jeśli nie ma dosyć yy, dostarczająco dużo pokarmu, będą wyrzucane, bo jeśli yy, nie uda się ich wykarmić, to to tylko osłabia pozostałe, starsze, silniejsze, młode, bo każdą porcję pokarmu przynoszoną do gniazda trzeba dzielić wtedy już nie na pięć, nie na cztery, ale na przykład na dwójkę piskląt. Łatwiej jest wyżywić mniejszy lęg. Więc to jest tak, że bociany składają dużo jaj, trochę na zapas, bo one nie wiedzą, tak samo jak my, jaka pogoda będzie za y, miesiąc czy za półtora miesiąca. One muszą troszkę zaryzykować, złożyć więcej jaj, z których wykluje się więcej piskląt i jak będzie dobry sezon, to się wszystko uda, ale jak będzie kiepski, no to część tych najmłodszych, najsłabszych musi być wyeliminowana po to, żeby starsze mogły przeżyć.
Czy podrzucenie malucha, który został wywalony przez rodziców do gniazda bocianiego ma sens?
Czasem tak, czasem nie. To zależy od tego, z jakiego powodu ten młody wypadł z gniazda, a tego my często nie wiemy. Do ośrodków rehabilitacji trafiają młode przywiezione przez ludzi. Młody znaleziony pod gniazdem, nie wiadomo z jakiego powodu wypadł bądź został wyrzucony. I teraz będę trochę tutaj moją interpretację przedstawiać, bo nie wiem, czy jest to możliwe do zbadania i czy ktoś takie podsumowanie robił, ale wydaje mi się, że jeśli młody został wyrzucony przez dorosłych z jakiegoś powodu z gniazda, my tego powodu często możemy nie znać. On może być słabszy, inaczej się zachowywać, mieć jakieś objawy choroby, której nie widać z naszego ludzkiego punktu widzenia, to podrzucenie może być nieskuteczne. No bo skoro dorosłe bociany zauważyły coś, co w ich mniemaniu nie rokuje temu pisklęciu, to prawdopodobnie inna para dorosłych zrobi to samo. Z kolei jeśli młody wypadł z przyczyn całkowicie losowych, na przykład była wichura, gniazdo się przewróciło, był atak innych dorosłych bocianów, co się często zdarza, wtedy mogą się jakieś tam zamieszki na gnieździe odbywać i któryś z młodych wypadło, czyli całkowicie losowa przyczyna, młody jest sprawny, zdrowy i rokuje, to wtedy to się może udać. I wiem, że się nieraz udaje. To jest tak, że czasem, czasem się uda, czasem nie i my możemy próbować zgadywać, czy to się w danym przypadku powiedzie.
Warto próbować.
Warto próbować, bo oczywiście wychowanie przez dorosłe bociany no, jest nie do odtworzenia. Możemy tylko próbować zrobić jak najlepsze warunki takiemu młodemu, ale nie sądzę, żebyśmy byli w stanie zrobić to jeden do jednego, tak jak robią dorosłe bociany, bo nie nauczymy go, tego młodego, tego, co potrafią dorosłe.
Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Wiecie, co robić. Łapki w górę, subskrypcja obowiązkowo.
Dzwoneczki. Dziękujemy za wsparcie dobrych nam ludzi.
Patronom, przyjaciołom Puchaczówki, to dzięki nim w ogóle funkcjonujemy, to dzięki nim ten materiał powstał.
To dzięki nim nasz ośrodek ma rację bytu i nasze zwierzaki są przez to bardzo, bardzo wdzięczne.
Mhm.
W tym i my.
Jeżeli jesteście ciekawi, co się dzieje w ośrodku, jak to funkcjonuje, jak, jak wygląda codzienność praktycznie, bardzo Was zapraszamy, zostańcie naszymi patronami, dołączcie do grupy przyjaciół Puchaczówki
Wesprzecie nas w tym momencie, bo, bo jest to ciężki okres.
i nie będziecie tylko tak zwanymi dawcami, tylko będzie współ, będziecie współtwórcami. Zresztą sami zobaczycie, jak można razem tworzyć takie miejsce.
My się już z wami żegnamy razem ze skrzypkiem. No.
Do następnego razu.
<laughs> I do zobaczyska.
Specjalnie dla Was przygotowaliśmy materiał trzysta sześćdziesiąt z odstawiania bocianich maluchów zaobrączkowanych już z powrotem do gniazda. Jest to fajna okazja rozejrzeć się po okolicy i spojrzeć na świat z perspektywy takiego bocianiego gniazda. Gorąco polecamy, jeżeli macie ochotę pooglądać sobie dookoła, jak wygląda świat z tego podnośnika. Klikacie w prawy górny róg i lecicie z chłopakami w koszu.
Przybliżymy je.